Witam, dzisiaj chciałbym przedstawić Wam nową zabawkę Husqvarna trzysta sześćdziesiąt pięć, wersja Special. Pochodzenie chyba Ukraina. Na polskim rynku, w polskiej dystrybucji Husqvarny niedostępna. Miała być trzy pięć trzy, ale jakoś pomyślałem, że nigdy mocy za wiele. Tutaj w tym przypadku akurat cztery sześć konia. Stara, mocna, sprawdzona konstrukcja, bez udziwnień żadnych, tylko ssanie i włącznik i tyle. Karter prawdopodobnie magnezowy chyba, czy aluminium, nie wiem co to jest. Produkcja, to znaczy produkcja, montaż Brazylia. Wszystko inne, każdy element, co rozkręcałem tutaj, to wyprodukowany w Szwecji. Prowadnicę od razu u sprzedającego zamówiłem sobie osiemnaście cali, bo tam była piętnastka, ta szeroka, bez, było bez tej rolki z przodu. piętnastka trochę mało. Tutaj jest osiemnaście cali, łańcuch trzy ósme, duży montaż. Na razie na dotarciu przepracowałem jakoś godzinkę. Tam małe gałązki, trochę na pusto. Powoli dotrzeć trzeba i ogień do lasu. Gaźnik w środku Wolbro, Walbro czy Wolbro. Piękna maszyna. Troszkę kolorystycznie nie oddaje tego na telefonie, jak nagrywam, jak w rzeczywistości, ale super jest. Człowiek cieszy się jak małe dziecko z takiego zakupu. Tak jak mówiłem, miała być trzy pięć trzy, ale, ale jakoś ta mi bardziej nadała się. Mam jeszcze dwie Husqvarny sto trzydzieści sześć. To będzie na, do zabawy na obrzynanie gałęzi, a ta to grubego pójdzie. Jedna sto trzydzieści sześć pójdzie na sprzedaż. Fajne dwie trwałe maszyny, tamte też.
Ale już małe. Ciężko było coś grubszego nimi uwalić. A tutaj no samą masą poleci. Spróbowałem na buka takiego średnica czterdzieści centymetrów. No, przyjemnie leci. <laughs> Ktoś mówi, że ciężka. Może i ciężka. osiem i sześć kilo chyba tak wychodzi cała już. Ale coś za coś. Mocy nie brakuje. Jak odpali, czuć tą moc. Także zastanawiałem się długo, co kupić. Z polskiej dystrybucji ceny no kosmiczne. Tutaj aktualnie za dwa i pół tysiąca. Nówka sztuka. Ten odpowiednik w Polsce czy siedem dwa X P chyba tak. No to już trzeba nieźle wybulić. Nie wiem ile. Gdzieś koło czterech chyba, może więcej. Nie orientuję się bardzo. Tak jak mówiłem, wszędzie Made in Sweden. Na każdym elemencie napisane, wybite. A montaż Brazylia chyba od dwóch lat podobno. Jak z trwałością? No chyba źle raczej nie jest. Jest niewyżyłowana, duża pojemność. Szybki dostęp do świecy, do filtra. Tu się tylko odpina, wyrzuca. I tyle. Można resztę ściągnąć, no to tam już jest cylindra, obudowa. Ma też odprężnik. Ale bez odprężnika też, bez problemu odpala. Wszystko metalowe, obudowa tak samo. Pompa oleju regulowana, wydajność. Kawał maszyny. Myślę, że szkoda się bawić. Małe zabawki.